Siema, ja jestem EngieGang, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam nowy update na Jailbreaku, bo właśnie dostaliśmy dzisiaj w nocy nowy update i dzisiaj pokażę wam wszystko, co zostało dodane. No i załóżmy, że jak dobijecie pod tym odcinkiem 150 łapek, rozdam wam jakieś fajne autko. Jeszcze przypominam, że macie na moim Discordzie giveaway na Dripa, wartego 10 milionów value, do tego bierzcie udział, musicie tylko tam zostawić follow na Instagramie i to tyle. Więc dobra, widzowie, pierwsza zmiana w tym update'cie, widzowie, ponieważ nie jest on jakoś za duży, to jest właśnie, widzowie, Summer mapa. Jak możecie zauważyć, mapa się zmieniła. Kolory lighting się zmienił, widzowie, jest teraz tak bardziej wakacyjnie. Są tutaj, widzowie, takie, jest bardziej pustynia pokazana. Mamy tutaj kaktusy, widzowie. Właśnie możemy zauważyć, że po prostu lighting i po prostu mapa jest bardziej wakacyjna, możecie zauważyć. No i w sumie spoko, no bo jednak są już wakacje. <clears throat> Mamy zaraz lato, chyba że już mamy lato, nie wiem. Ten lighting akurat mi się bardzo podoba, w sumie mam być szczery. Tamten lighting, co mieliśmy, był dosyć brzydki, teraz jest on o wiele ładniejszy i w sumie fajnie, że już jest ten po prostu lighting wakacyjny. Dobra, widzowie, kolejna rzecz, widzowie, która została dodana, to jest, widzowie, <clears throat> nowe nagrody za safe czwarty. Jak możecie zauważyć, że w tym safe'ie czwartym mamy teraz auto Venom, które jest naprawdę bardzo ładne. Mamy też tutaj też nowe nagrody, to mniej więcej wam nie będę pokazywał, bo nie ma sensu. Ale jak możemy zauważyć, że praktycznie w każdym, no dosłownie w każdym safe'ie mamy auto do zdobycia i w sumie spoko. Właśnie pamiętam pierw, jak ten Shell Classic został dodany 2 lata temu w tym safe'ie, a teraz właśnie mamy takiego Venoma i właśnie sobie kupimy, no po prostu będę chciał go dropnąć, widzowie, więc kupujemy ten safe, będę kupował pojedynczo, bo szkoda mi szczerze kasy, bo nie mam za dużo kasy, widzowie, jak możecie zauważyć, więc będę otwierał pojedynczo. Okej, mamy tutaj nową rzecz, widzowie, lecimy dalej, ja to, widzowie, chcę dropnąć. Dobra, kupię z dwa od razu, co? Bo tutaj pewnie za tym pierwszym razem i tak pewnie mi nie wyleci. Dobra, campout jakiś, teraz tu. Mam nadzieję, że mi to auto, widzowie, dropnie, bo jak nie dropnie, to będą jaja. Będę musiał całą kasę wydać moją jailbreaku, żeby dropnąć to auto. No nie, widzieliście to? Prawie. Ja pierdzielę, widzowie, o nie. Ale ta gra mnie nie lubi, widzowie. Dobra, teraz spróbujemy. No, 16% mam niby gwarantowanego. No zobaczymy, widzowie, czy to wyleci. Mam nadzieję, bo kurde, już tyle kasy wydałem. Połowę swoją kasę wydałem, widzowie. Okej, dobra, dostałem jakiś zwrot. Zawsze coś, widzowie, ale no chyba będę musiał całe pieniądze swoje wydać na to. Ja pierdzielę, widzowie, nie gadajcie. Dobra, no przynajmniej jakiś zwrot kasy dostaję. Dobra, będą jaja, widzowie, jak nie zdobędę tego auta. Nie, dobra, widzowie, to są chyba żarty jakieś. Proszę, no nie mogę, widzowie, nie dostanę tego auta. To są jaja jakieś. Nie, dobra, i będę miał ostatni save, jak teraz mi nie dropnie chyba. Mhm. Dobra, ostatni save, widzowie, czy teraz się uda? No i niestety, widzowie, nie dropnąłem auta najnowszego. No i wam go chyba nie pokażę, no bo nie mam go. No chyba, że na trade'ach ogarnę, ale chyba nie zdążę, widzę, bo chcę wam ten odcinek wrzucić jak najszybciej. Ale ogólnie to auto jest bardzo ładne i jest bardzo szybkie, znaczy nie wiem, czy jest szybkie, to tego wam nie powiem. Ale możecie napisać w komentarzu, jak dropniecie tego Venoma i czy on jest szybki i no ładny jest na pewno, widzowie. Zaraz wejdę może na trade i spróbuję go zdobyć. I dobra, widzowie, kolejna rzecz, która została dodana, to jest oczywiście nowy sezon, który jest o tematyce amerykański entuzjasta Visiting America. Mam być szczery, nie jest to jakiś za bardzo mocny sezon, jest to taki mid sezon według mnie. Możecie sobie właśnie zobaczyć, że tu są takie nagrody. No i oczywiście najciekawsze rzeczy z tego sezonu to jest oczywiście auto za 10 level, top 2%.
Dziewiąty level spoko. Widzowie, co tu jeszcze jest? Ósmy level, ta tekstura ok, szósty level spoko. I to tyle w sumie, reszta to jest useless, dosłownie, reszta to jest useless, widzowie. Teraz pojedziemy tam i pokażę wam, jak to auto w grze wygląda, bo nie jest one złe szczerze, mi się nawet w miarę podoba to auto. Były gorsze auto, na przykład taki, widzowie, no nie wiem, taki Longhorn to było giga słabe. Zobaczcie, tutaj mamy też tą statuetkę, która jest w Nowym Jorku, wiecie, o co chodzi. I teraz właśnie mamy tutaj to autko, widzowie, jak możecie zauważyć, że w taki sposób prezentuje się to auto. No właśnie, tak wygląda to auto, jest one podobne, do czego to auto jest podobne, widzowie? Do czego to auto jest podobne, widzowie? Jest podobne do jakiegoś auta na pewno, ale kurde właśnie <clears throat> nie mogę sobie tak właśnie, nie mogę sobie przypomnieć takiego auta, które jest podobne do tego auta, ale ciekawe, ile ono jedzie, bo ogólnie podobno to auto jest sportowe, więc no powinno trochę jeździć. I oczywiście, widzowie, możemy sobie kupić Season Passa i ja oczywiście to robię, widzowie, bo chcę jak najszybciej wbić 10. level i oczywiście wam nagrać o tym odcinek. Pamiętajcie, żeby robić, widzowie, te questy. Ja już sobie tutaj odebrałem nagrodę, widzowie, pierwszą, ale to jest, widzowie, do apartamentów, to ja to tam nie chcę, widzowie, tego ja nie używam. Dobra, widzowie, wbiłem na publiczny serwer, ponieważ jest też nowy Radiant do ogarnięcia, jakby mamy Radiant Sun teraz do zdobycia. Jedyne, co musimy zrobić, to po prostu zanukować serwer, więc teraz to zrobię. Launch nuke, bo w tamtym oczywiście sezonie wbiłem 10 level, więc odpalamy nuka, widzowie, i zdobędę nowego Radianta Suna. Jak wy byście chcieli zrobić Radiant Sun, to pewnie na live'ie <clears throat> ktoś z moich moderatorów odpali wam nuka po prostu i będziecie mogli zrobić sobie tego Radiant Suna. Teraz sobie tam polecę, żeby nie zginąć. I właśnie, widzowie, leci nuke. On mnie nie zabije, bo tutaj po prostu on nie dolatuje ten nuke. Nie wiem czemu. No i dobra, widzowie, mamy nowego Radianta, więc w sumie może odpalimy sobie... O, na torpedo, widzowie, sobie damy to auto. Znaczy to auto, Boże, co ja gadam? Nagram ten odcinek rano, widzowie, więc ten... Nie wiem czemu, widzowie, ale zrobiłem nuka i... Aha, dobra, jestem głupi. Żebym dostał tego Radianta, widzowie, to musiał mnie nuke zabić, ale jestem łbem, o Boże. Nieważne, widzowie, to wam go nie pokażę też. No, ale ja nie wiedziałem, że tak będzie, myślałem, że wystarczy być na serwerze i ja pierdzielę, widzowie, dobra. No i teraz na serwerze dosłownie każdy będzie tradował tego Venoma, no na pewno, widzowie, zobaczcie, tutaj jest ten Venom i wygląda w sumie ładnie. Dobra, nic nie daje. I właśnie ten Radiant Sun w taki sposób wygląda, jest ładny, podoba mi się ten Radiant Sun. Właśnie tak on wygląda, a auto The Venom właśnie wygląda, widzowie, w taki sposób, tylko że ma teksturę na sobie teraz. Więc dosłownie to by było na tyle w tym update'cie. Pokazałem wszystko, co zostało dodane, niestety teraz będziemy dostawać takie update'y co 2 miesiące. Jutro będzie kolejny odcinek i shorts i live pewnie też będzie, więc zapraszam jutro na jakiegoś live'a odcinek. Ja spadam, no i elo.